No i tuż przed wylotem mamy okazję porozmawiać. Powiedz mi, jak się czujesz przed samym startem na Mistrzostwa Europy?
No, moje pierwsze odczucia to na pewno jest to, że jestem zmotywowana do tego startu i chciałabym już tam być i zaboksować, żeby pokazać i sprawdzić siebie i swoje przygotowania, które poświęciłam tak naprawdę na te Mistrzostwa Europy.
Rumunia to szczęśliwy kraj dla polskiej reprezentacji. Przywozicie stamtąd dużo medali. Taka informacja to, że tam byliście, już zebraliście sporo nagród, uspokaja? Czy taki turniej jak Mistrzostwa Europy w ogóle rządzi się innymi prawami?
Myślę, że na pewno już mamy jakąś styczność z Rumunią i są też właśnie stamtąd dobre wspomnienia. I też na pewno fajnie się jeździ do Rumunii, bo to, co ostatnio zorganizowali nam turniej, to naprawdę mega jakby wyglądało i też się fajnie boksowało na takim.
Czyli dobra organizacja, to też pomaga, prawda?
Tak, tak.
Jak się człowiek nie mota, nie ma chaosu, nie ma jakichś nieprzewidzianych sytuacji, to się lepiej boksuje.
Tak. Dokładnie.
Jak przepracowany okres? Miałem okazję porozmawiać z trenerem. Trener mówił, że troszkę sporo przepracowałyście w klubach, no i też na zgrupowaniu w Wałczu. Jak ocenisz ten okres, zarówno w klubie, jak i na zgrupowaniu?
Myślę, że zgrupowanie naprawdę fajnie, bo można było się sprawdzić na sparingach z Litwinkami, gdzie mieliśmy sparingi. Ja też sparowałam z cięższymi wagami, więc myślę, że to też mi zaplusuje na walkach, bo to inna waga, to też inaczej będzie wyglądało. I myślę, że jak patrzyłyśmy tak wszyscy na siebie z dziewczynami, to naprawdę widać, że jesteśmy przygotowane do tego startu.
No właśnie, też koleżanka wspomniała wcześniej, że trenujecie z trenerem od przygotowania mentalnego.
Tak.
To dla Ciebie ważny aspekt przygotowań?
No to na pewno, bo od głowy tak naprawdę wszystko się zaczyna, że wchodzimy tak naprawdę z myślą i z tym stresem musimy sobie poradzić, więc myślę, że to też nam dużo da, że ktoś taki jest i ktoś nam pomaga.
Cały turniej zaczyna się od losowania. Losowanie dla Ciebie ważna rzecz, czy co będzie, to będzie i nie przejmujesz się tym zupełnie?
No, losowanie to tak naprawdę jest złota karta, czy będziemy mieć fajne losowanie i na przykład jedna walka i już mamy medal, ale no tak naprawdę no to nieważne ile będzie walk, ważne, żeby przywieźć złoty medal i żeby się pokazać jak najlepiej na turnieju.
Czyli działa to nastawienie mentalne, widzę.
Tak.
Dobrze, trener wytrenował. Tak jak powiedziałaś na początku, wszystko zaczyna się w głowie.
Tak.
Na pewno znasz już swojej kategorii wagowej przeciwniczki, bo miałyście na pewno styczność.
Większość tak.
Jakbyś miała ocenić Z których krajów będą mogły być najgroźniejsze?
Myślę, że Rosja, chociaż nie wiem, bo teraz Rosja tam na mało turnieje jeździ. I dla mnie nie ma mocnych, ja będę starać się jak najmocniej i jak najlepiej się pokazać, żeby wygrać walkę, więc jakby nie myślę, kto będzie dla mnie najlepszy, kto będzie dla mnie słabszy, tylko po prostu jadę z jednym celem, żeby go wykonać.
Czyli najważniejsze wejść do ringu, zrobić swoją robotę. A jak wchodzisz do ringu, to myślisz o tym całym planie taktycznym, który jest ustalony na walkę, czy po prostu to wynika z tego, co się dzieje w ringu, obserwujesz i wtedy próbujesz narzucić swój styl?
My oglądamy na pewno walki przed, żeby zobaczyć, jak dziewczyna boksuje, nasza rywalka. I zawsze jakiś z trenerem plan mamy i wtedy właśnie go wykonujemy. Jeżeli jakby nie jest on skuteczny, no to wtedy coś tam zmieniamy podczas tych przerw, ale tak to raczej z planem się wchodzi do ringu.
Słuchasz trenera w czasie walki? Bo z tym ale to też jest trudne, prawda?
Słucham, bo to jest najważniejsze.
Bo te emocje i hałas i wszystko naraz i obserwowanie walki, jeszcze słuchanie trenera, nie każdy tak sobie daje radę.
Tak, ale ja na przykład z moim prywatnym, mentalnym takim psychologiem też jakby uczyłam się tego, żeby właśnie ograniczać tłum, a też żeby wysłuchiwać trenera rad i w ogóle, żeby właśnie to słuchać, bo to jest w sumie najważniejsze, żeby walka przebiegła jak najlepiej.
Mhm. No tak, dobra praca w narożniku.